Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku z modyfikacji ComputerCraft. Nazywam się Safemod. W tym odcinku zajmiemy się komunikacją wire, wireless <laughs> za pomocą Rednetu. Serdecznie zapraszam. Pierwsze co, w naszym tym oto komputerze, który ma I D dziewięć, zrobimy stację, która będzie wysyłała wiadomości. To może być nasz żółwik, może być jakaś maszyna, s-, e, komputer stojący przy większej maszynie, który będzie informował główny system, co się w danym miejscu dzieje. W tym celu piszemy program, yy, stacja. Stacja. Albo słuchajcie, wszędzie pisał rednet, żeby, żebym się później nie pogubił. Wysyłanie wiadomości. Pierwsze co, musimy uruchomić nasz modem, który znajduje się na topie. Czyli pisamy rednet open top, czyli otwórz ten oto, y, moduł komunikacji, tak jak jest w tym oto komputerze, że się będzie palił na czerwono. W kolejnym kroku wyślij wiadomość, czyli rednet send. Wyślij do komputera, który znajduje się w tym miejscu, który zaraz obsłużymy. Ten jest osiem, tą aplikację ubijmy. Ten jest dziesięć. To wyślijmy do dziesiątki. Póki co wiadomość. Sprawdzam połączenie. Na końcu e-, elegancko jest zamknąć połączenie, czyli close mm, top, czyli zamknij górny rednet. Wyjdź, rednet. Zadziałał. Ten dostał komunikat. Odebrałem wiadomość. Sprawdzam połączenie od I D dziewięć. Dystans cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zgadza się. To jest ten nasz komputer. Czyli w ten sposób wysyła, wygląda wysyłanie wiadomości. Teraz zróbmy odbiór od podstaw. Na tym komputerze rednet. Pierwsze co, tak jak poprzednio, musimy uruchomić nasz modem, który jest na topie. W kolejnym kroku robimy sobie pętlę true, którą już bardzo dobrze znamy i potrafimy ją obsługiwać. I obsługujemy event, który też już umiemy obsługiwać. Nazwa eventu przechowujemy w zmiennej event. Kolejny punkt, czyli to jest I D komputera, który nam wysłał wiadomość, przechowujemy w zmiennej I D. Kolejno tekst to jest wiadomość, jaką otrzymamy, i dis to jest dystans, na któ-, y, jaki jest do komputera, który nam tą wiadomość wysyła. Równa się O S pull event, czyli pobierz, znaczy, czyli weź event, ale Sprawdzimy, czy to, co otrzymaliśmy, to jest na pewno nasz event, który my chcemy w tej chwili uzyskać, czyli rednet message, czyli jeśli to jest ten konkretny event, to tylko i wyłącznie w tym przypadku wykonaj ten kod, który mamy w klauzurze if. I tutaj zrobimy normalne wyświetlenie wiadomości, czyli wyświetl wiadomość, czyli T X T to jest nasza wiadomość, którą otrzymaliśmy. Może pierw napiszmy, od kogo otrzymaliśmy, będzie chyba bardziej elegancko, czyli I D komputera, który nam to wysyła, później tekst wiadomości i w ostateczności ten dystans. Jak to tłumaczyłem przy, yy, przy eventach, dystans nie jest wymagany. Zresztą nic tutaj nie jest wymagane, możemy tylko przechować sobie event, ale co to nam da, tak szczerze mówiąc. This. Zaraz pokażę dokładnie, o czym ja mówię. Uruchomimy rednet i teraz wyślijmy komunikat do komputera numer osiem. Rednet. I ma od I D dziewięć, czyli od naszego tego komputera, jak widzicie, on ma I D dziewięć. Dostaliśmy komunikat. Sprawdzam połączenie. Dystans cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystko jest w porządku. I jak mówiłem, ten dystans nie jest wymagany, więc nie musicie go pisać. Wchodzimy w rednet. Możemy teoretycznie to usunąć i tak samo tutaj tego nie wyświetlać. To usuwamy, nawet się tym nie przejmujemy za bardzo. Rednet, wysyłamy wiadomość i wszystko działa poprawnie. I D dziewięć, T X T, sprawdzam połączenie. Dystans nie jest wymagany. Zresztą jak każdy z tych parametrów możemy pominąć na rzecz innego. Ważna jest kolejność, że nie możemy na przykład ominąć sobie wiadomości I D, tylko przechować sobie sam tekst i, i dystans, bo one są przekazywane w tej kolejności, co tutaj widzicie, i nie ma możliwości zmiany kolejności, przynajmniej nie w sposób taki jawny i dosyć prosty. Na nasze potrzeby niech to wszystko będzie w pełni napisane. Teraz kolejna możliwość wysyłania wiadomości, czyli potraficie już wysłać wiadomość i ją odebrać do konkretnego komputera. A co w przypadku, jak my chcemy wysłać wiadomość do wszystkich komputerów jednocześnie, na zasadzie, że wyłączcie się albo uruchomcie się? Wtedy używamy takiego oto polecenia jak broadcast, czyli wyślij wiadomość do wszystkich, którzy są w obrębie, i tu uwaga, pięćdziesięciu kratek. Wireless działa na pięćdziesiąt kratek. Czyli broadcast i połączenie. Sprawdzam połączenie.
Zapiszmy i wyślijmy taką wiadomość, ale wcześniej zobaczmy, ten ma jedną wiadomość, ten ma zero wiadomości. Wysyłamy. Otrzymał wiadomość, sprawdzam połączenie, a nasz drugi kolega również otrzymał ekstra wiadomość. Dla pewności wyślijmy ją jeszcze raz. Macie trzy połączenia, czyli te wiadomości, co on wysyła przez broadcast, dochodzą do obu komputerów po bokach, które się znajdują. Więc rednet działa nam poprawnie. Jak już jesteśmy przy broadcastie, zrobimy taką pewną rzecz, którą pominąłem w poprzednich odcinkach, tych bardziej podstawowych. To zapiszmy. Wyślijmy komunikat, który zapyta komputerów, kto lubi placki. Taki komunikat oni dostaną. I teraz tak o. Chcę, żeby oni na to zareagowali. Edit rednet. Czyli on odebrał wiadomość. I ma sprawdzić tako. If txt find, czyli znajdź w tym taki oto ciąg. Placki. Then, jeśli znalazłeś taki ciąg, to wyślij komunikat. Nienawidzę placków. A w innym przypadku, jeśli tego komunikatu nie znajdziesz, to wyślij mi wiadomość, żebym ja po prostu zweryfikował, czy tamtych placków na pewno nie ma. <laughs> I podobnie obsłużymy drugi komputer. Wyłączmy redneta, edit rednet i to zakomitujmy i też zrobimy to samo. If txt find placki, then end zamknięcie, print uwielbiam placki. W innym przypadku wyślij oczywiście też tą wiadomość, żebym ja mógł zweryfikować, czy nie popełniłem żadnego błędu, czyli print txt rednet i to samo ten. I uruchamiamy broadcasta. Kto lubi placki? Nienawidzę placków. <laughs> Odzywa się komputer po lewej stronie, a po prawej stronie uwielbiam placki. <laughs> Jest po lewej, a propos. <laughs> Dobra, czyli jak widzicie, w taki sposób mogliśmy rozpoznać, co kto nam wysłał. Edit rednet. Czyli do tego jest komenda find, czyli znajdź w ciągu znaków określone słowo i w ten sposób możesz wysłać wiadomość. Kolejny sposób, Edit rednet. Będziemy używali broadcastu, ale tutaj on już nie będzie potrzebny. Załóżmy, że jest to nasz system do wysyłania wiadomości. Wysyłamy wiadomość, że yy, maszyna równa się jeden. Czyli maszyna jest włączona. Tak to możemy rozumowali. Czyli teraz my chcemy, żeby ta wiadomość zostanie wysłana z tego komputera, dojdzie do naszego tego głównego komputera, załóżmy, to jest główny komputer, i zostanie dobrze odebrana. Czyli jeśli znajdziesz równa się, co masz zrobić? Przechowaj równa się wartości p, txt find równa się, czyli przechowaj numer dokładnie tej pozycji. W kolejnym kroku obetnij nasz tekst. Równa się txt sub y, od wartości p plus jeden i wyświetl, a nie, wyświetl komunikat, że co? Txt sub od pierwszej, od pierwszego znaku do znaku p minus jeden jest jako, to wam tylko piszę w ten sposób, żebyście wy wiedzieli, jak to później u siebie wykorzystać podczas waszych aplikacji. Takie przykładowe rozwiązania to są. Rednet. I teraz widzicie, dostaliśmy komunikat troszeczkę bez sensu, że jeden jest jako. To jest pewnie błąd. Tak, jest jako błąd, bo wcześniej obcinamy ciąg. To jest całkowicie bez sensu. Sprawdźmy to w tej chwili, jak to będzie się prezentowało. Czyli maszyna jest jako jeden. Czyli co my w tej chwili zrobiliśmy tak de facto? Nie napisaliśmy jakiś głupi ciąg znaków, tylko z naszej wiadomości w postaci maszyna równa się jeden, czyli przesłanie dwóch parametrów jakby, maszyna oraz jeden, których separatorem było równa się. Potrafiliśmy rozdzielić ten ciąg na, mas- na słowo maszyna i na słowo jeden. Daje nam to taką możliwość, że możemy wysłać komunikat, że na przykład maszyna, znaczy, że na przykład kopalnia jest włączona, kopalnia jest wyłączona, yy, nasz sortownik chodzi, nasz sortownik nie chodzi i te wszystkie inne możliwości w ten oto sposób, bardzo prosty, bardzo banalny, możemy wysłać. Jedynie co trzeba uważać na długie ciągi znaków, bo wtedy gubi się słowo równa się oraz na przesyłanie pełnych tablic. To też się gubi. A w innym przypadku żadnego problemu nie ma, żeby to w pełni poprawnie obsłużyć.
Czyli nauczyliśmy się już chyba w pełni obsługiwać Redneta. W takim razie zakończymy już ten odcinek. Potraficie już wysyłać wiadomości, odbierać wiadomości, wysyłać broadcasta. Potraficie tak samo wysłać komunikaty do maszyn, odbiór komunikatów z maszyn. A co najważniejsze, jesteście w stanie obrobić tekst, który otrzymacie. Czyli naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeśli Wam się ten odcinek podobał, to skomentujcie, zlajkujcie, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żeby widzieć kolejne projekty, które będę Wam pokazywał, bo teraz powoli zaczynamy już wchodzić w konkretne maszyny. Jeszcze tylko zostało nam kilka tematów do poruszenia i za dwa trzy odcinki zajmiemy się konkretnymi programami. To do zobaczenia wszystkim. Pa, pa!